Igor Yca, ruszyłem się z domu, żeby pograć sobie w piłeczkę, którą kupiłem, czy mój kolega kupił, no, na święta. Prosto z Decathlona, słuchajcie. Ta ławka i ten śmietnik to jedna bramka. I tam jest druga bramka, ale tutaj na to będziemy strzelać, bo bardziej realniejsza. Słuchajcie, tutaj gram z kolegami często, często. No i dzisiaj będziemy strzelać na pustą brameczkę. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie wart tego, że będę to, no, nakręcał. No i dacie mnóstwo lajków w górę i wyświetleń. Okej, to zaczynamy. Czekajcie. Kurde. O, tutaj piłeczkę damy. Ach, dobra, wszystko chyba dobrze widać. I tak się strzela. Ach, i tak się strzela. Okej. Jeszcze troszeczkę. Dobra, mi to nie wyszło. Nie wyszło mi, przepraszam. Może teraz troszeczkę szczęścia będzie. Troszeczkę szczęścia. Gdzie jest piłka? Nie. No. Wyszło. Widzicie? Wszystko można zrobić. Wszystko jest do zrobienia. Teraz taka perspektywa. Będziemy strzelać z dystansu. Okej. Okej. Nie. Nie, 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 nie. Okej, wszystko teraz dobrze powinno być. I z dystansu. Okej. Teraz się uda. Nad poprzeczką, spokojnie. Do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka. Okej. Do trzech razy sztuka, pamiętajcie. Gol. Mówię, że gol. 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 Widzicie, gol był? Nie, nie widzieliście chyba. To wszystko wina wiatru. Pamiętajcie o tym. Wszystko wina jego. Teraz strzał z daleka. Okej.
Okej. Udanie. Prawie się udało. Napiszcie w komentarzach, się udało, czy nie. Bo moim zdaniem prawie, że. Dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.